Mój Benz jest dla starych dziadów, a mózg też, tylko panoramy, a róż, blues, wszyscy wymiera. Ale tego niestety się nie wybiera.
Kiedy przygotowywałem się do zakupu C L S-a, obejrzałem sporo filmów na jego temat i nie było tam żadnej jakościowej recenzji, która dobrze mówiłaby o tym, czy jest to dobre auto dla nastolatka. Wszystkie recenzje były od jakichś starych dziadów, którzy opowiadali, że to jest klasyk, że musisz go zaimportować z Japonii, że to jest wydatek dwieście tysięcy albo więcej, a za mniej nie warto go kupować. W dzisiejszym filmie udowodnię wam, że jest inaczej i że Mercedes C L S jest autem, które można kupić za okolice pięćdziesięciu tysięcy złotych i wyglądać jak największy swagger w mieście. Zapraszam. Większość recenzji wyglądała mniej więcej tak. Mercedes C L S jest to auto pro-, z dwa tysiące ósmego roku. Jak widać, linia nadwozia ma kształt banana.
To jest banan. Pyszny, żółty owoc.
Auto jest połączeniem sportowej maszyny z komfortową limuzyną. Pokażę wam teraz, co jest pod maską. Pod maską widzimy nasz silnik o pojemności trzech litrów. Jest to diesel. Jak w każdym niemieckim samochodzie widzimy głównie pokrywy i plastiki. Wnętrze naszego samochodu jest bardzo dobrze wykonane. Widzimy tutaj dużo drewna i skóry. Ty, to jest skóra? Chyba skóra.
Akurat góra deski obszyta skórą, chociaż nie wiem, czy to jest skóra, wygląda to tak. Niby nitka jest, niby tu wygląda to jak skóra, czy to jest skóra, nie wiem, nie chcę się wypowiadać. Przyjmijmy, że jest skóra.
Fotele w naszym samochodzie są bardzo wygodne. Jest to idealne połączenie między fotelami, które dobrze Was trzymają w zakrętach, oraz wygodą. Mamy dostępne tutaj opcje grzania foteli, jak również ich chłodzenia. Jak wiadomo, Mercedes C L S był pierwszym samochodem w historii, który połączył auto czterodrzwiowe ze sportowym coupé. Niestety mankamentem takiego pomysłu jest niewielka ilość miejsca na głowę dla pasażerów z tyłu.
Tu nie jest to zbyt komfortowe, no ale w końcu siedzimy w coupé, nie zapominajmy o tym.
Dla pasażerów z tyłu czekają takie udogodnienia jak na przykład czterostrefowa klimatyzacja oraz rozkładany podłokietnik, w którym znajdują się również cup holdery.
Schowki są bardzo duże i pojemne. Znajduje się tutaj również wejście. Niestety, Mercedes C L S pierwszej generacji był produkowany jeszcze przed rozpowszechnieniem się wejść U S B, więc nie doświadczymy tutaj takich udogodnień. W aucie mamy do dyspozycji również takie udogodnienia jak elektrycznie sterowane lusterka oraz elektrycznie sterowany fotel. Jest to bardzo dobry pomysł, bardzo dobrze wykonany przez twórców Mercedesa. A więc, drodzy Państwo, wybierzmy się na jazdę próbną. W tym modelu mamy zawieszenie typu Comfort, a nie Air Ride, który jak wiadomo jest bardzo awaryjny. Możemy sprawdzić przyspieszenie naszego auta, oczywiście w granicach rozsądku. Auto bardzo szybko się zbiera. Auto naprawdę świetnie się prowadzi, dosłownie płynie po drodze. Zawieszenie jest idealnym połączeniem komfortowego zawieszenia z limuzyny wybierającego nam wszystkie nierówności i twardego zawieszenia z auta bardziej sportowego.
Jest jego charakterystyka taką, jaką lubię, czyli wyczuwalne jest, droga jest wyczuwalna.
Sprawdźmy umiejętności pokonywania zakrętów naszego samochodu.
Nie robimy tutaj testu łosia.
Prowadzi się naprawdę świetnie. Czuć w tym tą niemiecką inżynierię. W naszym filmie jednak skupiamy się na tym, czy Mercedes C L S jest dobrym autem dla typowego nastolatka. A jak wiadomo, typowego nastolatka obchodzą w samochodzie trzy rzeczy. Czy pójdzie bokiem, czy poleci dwieście i czy jest swag. Przekonajmy się. No to w drogę. Posłuchaj tego. O, o. Ale gada. Ale kleją. Pokażę wam zaraz.
Aby odpowiednio ocenić swag naszego pojazdu, pojedziemy teraz na lokalny car meet i przejedziemy obok wszystkich ludzi, aby sprawdzić, czy auto robi na nich wrażenie.
It was aimbot. Ten planes in the sky, I made the plane hop.
Ej, kurwa, a, dobra.
Two lines of tricep, thirty make the pain stop.
Teraz, teraz to działa.
Yeah, my baby blow fly, a raindrop. This a heat check. He's a shark, but he ain't get his feet wet. Got the M five, I had a laptop and V TEC.
Wszyscy byli w szoku.
Put an extra band. M five cop, I got the keys from a burglary. I'ma cut the plug's throat like a surgery. Before I got the pills, I gotta check them for impurities. I got extended max for all my insecurities. I got extended max for all my insecurities. This is tenth black run, so call it pink sherbet. I'm not worried about your man, he's a cheeseburger.
Właśnie mam szofera i jadę w moim C L S-ie na tylnych siedzeniach. Czy jest coś bardziej swagowego? Myślisz, że jest coś bardziej swagowego?
Nie.
<laughs>
Kara.
Chciałem powiedzieć, że Kanye West nie zrobił nic złego. Czy jest swag?
Myślę, że to mówi samo za siebie. A tak zupełnie na poważnie. Myślę, że to jest właśnie pik designu samochodów. To są jeszcze czasy, kiedy inżynierowie Mercedesa chcieli zrobić coś futurystycznego, ale zrobili to ładnie futurystycznie. Jak teraz auta próbują być futurystyczne, to robią jakieś gówno, które wygląda, jakbyście ukradli grafikę auta z Cyberpunka. Widzieliście, jak wygląda nowa siódemka? B M W serii siedem? Ja się zdenerwowałem, jak to mówię, bo jakby zmasakrowali mojego chłopca. E trzydzieści osiem było takie ładne. A to? To nie wygląda przestarzale, nie widać, że to jest stare auto. Jest po prostu piękne, tak?
Mundur. Chcecie się zabawić? No to proszę. Chcecie grać ostro? Czemu nie? Graj.
Powiedział, powiedział linię. To jest lepiej niż w kinie. Siedzę na fotelu, któremu, który mogę ustawić, jak tylko mi się podoba.
Podobało się? Chcecie jeszcze?
Nagłośnienie jest lepsze. Nikt za mną nie je popcornu. Jeśli komuś nie przeszkadza, że ekran nie jest ogromny, to jest właśnie sposób, w jaki powinno się oglądać filmy. Czy Mercedes C L S może być ekonomicznym autem? Jeśli kupimy go w dieslu i jedziemy w trasę, spalanie może zejść tak do okolic siedmiu litrów, jak jedziecie jak dziadek, może jeszcze mniej. Myślę, że auto może być całkiem ekonomiczne. Oczywiście, jeśli jesteście nastolatkiem, wtedy pewnie będziecie jeździć trochę szybciej, troszeczkę gwałtowniej przyspieszać. Może być wtedy troszeczkę inaczej, ale nie powinniście zbankrutować. O kurwa. Ej, stary, masz? Bo ja ten, y, portfel zostawiłem w, do-, w domu. Masz?
No,
Masz na, wa-, na wachece.
mam tylko tyle.
Kurwa.